Eredin Bréacc Glas, zwany Krogulcem, przywódca upiornego orszaku zwiastującego śmierć i zniszczenie. Jak prezentuje się historia tej postaci? Już teraz chciałbym zaznaczyć, że znaczna część informacji zawartych w tym materiale wyszła spod rąk CD Projekt, albowiem w sadze pana Andrzeja Sapkowskiego Eredin pojawił się szerzej dopiero w ostatniej części. Gdy młody jeszcze Oberon Myrsteach objął przywództwo nad NL, powołał on do życia formację Derk Rudri, Czerwoni Jeźdźcy. Ci, używając wrót światów, przemieszczali się do innych rzeczywistości, kiedy tylko chcieli. Głównodowodzącym tego ugrupowania stał się Eredin, wysoki, postawny mężczyzna o długich czarnych włosach, zielonych oczach i twarzy przypominającej drapieżnego ptaka. W jego ręce powierzona została również piecza nad wrotami światów. Pod dowództwem Eredina czerwoni jeźdźcy siali spustoszenie we wszystkich najechanych krainach. Głównym celem ekspedycji było pozyskanie humanoidalnych niewolników, którzy zaciągani byli później do pracy w świecie elfów. Na polach bitwy jeźdźcy siali spustoszenie, a wielu nieprzyjaciół w strachu poddawało się bez walki. Z czasem czerwoni jeźdźcy zaczęli wspierać się magią, by dodatkowo spotęgować strach wrogów. Zmieniali swoje tony głosu, a pancerze kuli na modłę szkieletów. Eredin niejako wykreował wtedy swą postać straszliwego, milczącego generała, ponieważ w gruncie rzeczy był on dość wygadaną i kulturalną osobą. Koniunkcja sfer i białe zimno pokrzyżowały ich bezkarne eskapady. NL zmuszeni byli ewakuować się do innego świata, a ten zamieszkiwany był już przez jednorożce. Początkowo jednorogi współpracowały z NL i swą magią otwierały wrota do innych światów. Mniej więcej wtedy Eredin odkrył świat Ensid, kontynent, na którym rozgrywają się opowieści sagi. Świat już wtedy był zdominowany przez wszechobecnych ludzi, a Eredin za punkt honoru uznał podbicie go. W większości przypadków, gdy na niebie pojawiał się wówczas upiorny orszak, to Eredin mu przewodził. Nieświadomi ludzie nadali zjawisku nazwę Dziki Gon, a Eredina utożsamiali z jego królem.
Jednorożce zbuntowały się w końcu przeciwko wykorzystującym ich NL, ale elfy zdołały zdominować również ich świat. To właśnie jednorożce nadały Eredinowi przydomek Krogulec. Po utracie mocy jednorożców możliwości swobodnego przechodzenia między światami zniknęły. NL natychmiast zaczęli szukać nowego sposobu na przedostanie się do innych światów. Avallac'h, studiując gen starszej krwi, podjął się misji stworzenia elitarnej jednostki podróżującej przez światy. Portale były otwierane przez tak zwanych nawigatorów, wyhodowanych przez Avallacha. Nawigatorzy zawierali w sobie cząstkę genu starszej krwi, która umożliwiała im otwieranie wrót. Prekursorką nawigatorów była legendarna elfia wiedząca Królowa Zimy, która jako pierwsza opanowała moc przenoszenia. To również ona zapoczątkowała gen starszej krwi. Jak już wspomniałem, Eredin po raz pierwszy pojawił się w książce Pani Jeziora. Pozwólcie, że nadam wydarzeniom lekkie tło fabularne. Ciri dostała się do wieży jaskółki i przeniosła do świata NL, dokładnie jak zaplanował sobie to Avallac'h. Razem z królem Oberonem Ciri miała doczekać się potomstwa, które zbawi elfy i pozwoli otworzyć wrota światów. Avallac'h został jej dozorcą, gdy przebywała w świecie ludu Olch. Po kilku dniach od przybycia wiedzący zabrał Ciri na wspólną przejażdżkę. Dziewczyna z trudem opanowała gniew, jaki ogarnął ją, gdy dowiedziała się, po co jest potrzebna elfom, i postanowiła grać na zwłokę. Ich rozmowę przerwał zbliżający się tabun jednorożców. Czerwonej maści przywódca stanął dęba, a Ciri zdawało się, że słyszy w głowie dziwny głos. Kogoś, kto stara się jej pomóc. Avallac'h i towarzyszące im elfki szybko odgoniły nieproszonych gości. Kontynuowali podróż, ale w tym samym czasie jednorożce zdążyły się już przegrupować. Miały już zaatakować ponownie, gdy z oddali dobiegł ich gwizd, przeciągły krzyk, a po chwili ziemia drgnęła pod podkutymi kopytami. Zza wzgórza wychynęli jeźdźcy, cały oddział. Konie nosiły kropierze, jeźdźcy grzebieniaste hełmy, wokół ramion powiewały im w galopie płaszcze, których cynobrowo-amarantowo-karmazynowa barwa przywodziła na myśl lunę posaru na niebie podświetlanym blaskiem zachodzącego słońca. Nim doszło do jakiegokolwiek starcia, jednorożce uciekły z pola bitwy. Przywódcą jeźdźców okazał się Eredin. Krogulec nie przebierał w słowach i odnosił się do Ciri jak do narzędzia, które posłuży im w dopięciu swego. Pogardliwie określał ją małą samiczką Duan, a jej możliwości określał mianem złotego samorodka w kupie kompostu. Starał się ponaglić Avallacha w wykonaniu powierzonej mu misji.
Tuż przed odjazdem zerwał gałązkę mirtu i wręczył Ciri w ramach przeprosin za nieprzemyślane słowo. Kiedy Ciri z Avallac'hem dotarli do Tir Nalia, przed jednym z pałaców powitał ich Eredin. Na skinienie jego palca wokół przyjezdnych zaroiło się od elfów, które w ciszy zajęły się końmi. Wspólnie weszli do pałacu i mimo iż Oberon nalegał na jak najszybsze spotkanie z Ciri, Krogulec zasugerował, iż wpierw przyda jej się porządna kąpiel, nowe ubrania i chwila wypoczynku po podróży. Jak szybko zbudował miłą atmosferę, tak też szybko ją zniszczył, wracając do tematu zadania Ciri. W dość ostrych słowach wyperswadował dziewczynie, iż z tego świata nie ma ucieczki, a w złamaniu Gesgarat, czaru bariery, nie pomogą nawet jej wrodzone zdolności. Gdy jednak udało jej się uciec, Eredin obiecał, iż on i jego Derk Rudri, czerwoni jeźdźcy, dościgną ją nawet w otchłani czasu i miejsc. Na tym skończyła się ich rozmowa. Pewnego ranka Ciri udała się do stajni, by przejechać się na kelpii i pomyśleć nad planem ucieczki. Służki natychmiast rzuciły się, by pomóc jej z koniem. Jedna z nich uśmiechnęła się do Ciri. Jej uzębienie nie było elfie, lecz ludzkie. Ciri odgarnęła jej włosy i odkryła, iż dziewczynka faktycznie jest człowiekiem. Służki klęczały w oczekiwaniu na wymierzone kary, a Ciri, nie wiedząc co robić, pognała Kelpie do przodu. Z zadumy wyrwał ją dopiero Eredin, który stanął na jej drodze na skarogniadym ogierze. Był to ten sam koń co poprzednio, choć tym razem pozbawiony był wszelkich bojowych parafernaliów. Ubrany w kolczugę krogulec rzucił Ciri wyzwanie jeździeckie. Zireael wygrała wyścig i zaczekała na Eredina na mecie. Mężczyzna po chwili nadjechał, powoli, i pogratulował wygranej. Następnie zaprosił dziewczynę na spacer. Wiekowymi schodkami doszli na kamienny taras, gdzie w cieniu dzikiego bzu znajdowała się stara altana, z której widać było Tir Nalia. Eredin zaprosił Ciri do środka. Po krótkim wstępie wyjawił Ciri prawdziwy powód ich spotkania. Chciał, by dziewczyna podała Oberonowi zawartość małego flakoniku z szaro-zielonego nefrytu. Substancja miała ponoć zadziałać na króla Olch lepiej, aniżeli atraktanty używane przez służki Avallacha. Gdy Zireael odmówiła wzięcia udziału w planie Eredina, Krogulec wyznał jej prawdę o pochodzeniu ludzi, których spotkała w stajni. Następnie udali się na wspólny obiad. W noc, gdy Ciri zamierzała uciec z niewoli NL, postanowiła odwiedzić raz jeszcze Oberona, by nie wzbudzić podejrzeń. Znalazła go siedzącego w fotelu, w kącie królewskiej komnaty. Król majaczył, a po chwili z jego ręki na kobierzec upadł flakonik z szarozielonego nefrytu.
Ciri szybko zbiegła marmurowymi schodami do łodzi, odwiązała jedną z nich i wypłynęła z Tir Nalia. Gdy przepływała pod trzecim mostem, coś przemknęło po nim. W jednej chwili łódź zakołysała się, a na dziobie stanął Eredin. Oboje dobyli swych mieczy. Wiedźmińskie treningi zahartowały Ciri tak, że ta nie odstępowała od Krogulca swymi zdolnościami bojowymi. Wywiązała się krótka rozmowa. Eredin zapewnił ją, że tej nocy Oberon będzie dziarski i pełen wigoru. Wieść o śmierci króla Olch zaskoczyła Eredina, który być może nieumyślnie podał władcy truciznę. Wymienili kolejne kilka wściekłych cięć. Eredin raz jeszcze naubliżał Ciri, po czym stanął na ławeczce łodzi. Pozycja pozwalała mu wygrać następne starcie. Zagadany przez Ciri nie wiedział, kiedy uderzył potylicą w most i stracił równowagę. Zireael cięła go w udo, a Eredin po chwili wyleciał za burtę. Odpływając, Ciri widziała, jak Eredin wyczołgał się na brzeg, ociekając wodą i krwią. Gdy Ciri podróżowała między światami, starając się wydostać z Tir Nalia, czerwoni jeźdźcy z rozkazu Eredina szukali jej w czasie i przestrzeni. Na szczęście bez skutku. Po śmierci Oberona Krogulec przejął władzę na Tir Nalia. Sam nie miał głowy do polityki, więc te sprawy oddelegował urzędnikom dowodzonym przez Ge'elsa. Avallac'h wciąż łączył geny obdarzonych wielką magią elfów, by wyhodować złote dziecko, zdolne do ogromnych czynów. Owocem tego projektu stał się Karantir, lecz mimo nauk od samego lisa, dziecko wyrosło na złoczyńcę i stanęło po stronie Eredina. Avallac'h podejrzewał Krogulca o udział w zamachu na życie Oberona, lecz brak wystarczających dowodów zmusił go do milczenia. Świat NL dopadło widmo destrukcji pod postacią białego zimna. Eredin uważał, iż jedyną możliwą opcją na przetrwanie jego gatunku jest pojmanie Ciri i zmuszenie jej do otwarcia wrót światów. NL przenieśliby się w ten sposób do świata Ensid, uciekając przed zagładą. Nie dbał, czy Ciri umrze podczas tego procesu. Wznowił jej poszukiwania. Nie szukał jednak stricte jej, a postanowił zastawić na nią pułapkę. Nawiedził wyspę Jabłoni, na której znajdował się Geralt z Rivii i Yennefer z Vengerbergu. Biały Wilk walczył zaciekle, ale Eredinowi udało się pojmać Yen. Geralt zmuszony był wrócić na szlak, by wytropić upiorny orszak. Udało się to w końcu pod drzewem wisielców w Nilfgaardzie. Geralt oddał wówczas swą duszę za duszę Yennefer i dołączył do Czerwonych Jeźdźców. Faktycznie Geralt okazał się wspaniałą przynętą, ponieważ Ciri, dowiedziawszy się o nim, postanowiła wyrwać go z uścisku Eredina. W jej zuchwałej misji uwolnienia Geralta pomagał jej Avallac'h, który zbuntował się przeciwko tyranii Krogulca.
Białego Wilka udało się wreszcie wyzwolić, jednocześnie nie dając się złapać. Ciri zostawiła swego przybranego ojca w lasach pod Kaer Morhen. Eredin pojawił się w Wiedźminie pierwszym pod postacią zjawy, która objawiała się Białemu Wilkowi, nakłaniając go, by przyłączył się do Gonu, a także wmawiając, iż Geralt jest jednym z ostrzy przeznaczenia, a drugim jest śmierć dotykająca wszystkich, których spotka na swej drodze. Po pokonaniu Jakuba de Aldersberga król Gonu pragnie jego duszy dla siebie, lecz Geralt odmawia i wyzywa upiora na pojedynek, który oczywiście wygrywa. Eredin skupia się ponownie na odszukaniu Ciri. Po ponad roku czerwoni jeźdźcy dopadają ich w końcu na Ard Skellig. Dziki Gon dopadł ich w lesie, powodując w rejonie katastrofę. Mimo że nie udało się pojmać Zireael, Eredin zdołał rzucić klątwę na En-Undod, Avallac'ha, przemieniając go z czasem w pokrakę. Ciri dostała się następnie do Velen na Krzywuchowe Moczary, gdzie lokalne wiedźmy służące Eredinowi poinformowały go o dziewczynie. Imlerith udał się na moczary, by sprowadzić jaskółkę, lecz ta przejrzała ich plany w porę i umknęła raz jeszcze. Kolejny raz Dziki Gon dorwał ją na Skellige we wsi Hindarsfjall. Ponownie udało jej się uciec z Avallac'hem, tym razem na tajemniczą Wyspę Mgieł. Po tym jak Geralt odnalazł Ciri, Dziki Gon natychmiast pojawił się na wyspie, zmuszając Ciri do użycia swych zdolności i teleportowania się do wiedźmińskiego siedliszcza Kaer Morhen, gdzie wiedźmini przygotowali się już do obrony. Zgodnie z planem Dziki Gon zaatakował Kaer Morhen z pełną mocą. Eredin przez większość bitwy spokojnie przyglądał się wydarzeniom, dając pole do manewru swym generałom, Imleritowi i Carantirowi. Mimo oporu godnego pochwały, warownia uległa działaniu potężnego zaklęcia mrozu, które zamroziło większość z broniących. Eredin wkroczył na dziedziniec ze swą armią. Ciri i Vesemir uniknęli zamrożenia, chowając się za murkiem. Wkrótce jednak padli ofiarą jeźdźców. Imlerith złapał Vesemira. Eredin chciał użyć jego życia jako karty przetargowej, by Ciri dobrowolnie oddała się w niewolę. Vesemir protestował, ale nieuzbrojona Ciri szła już w stronę Eredina, gotowa się poświęcić. W jednej chwili Vesemir dźgnął Imlerita w bok. NL skręcił mu za to kark. Widząc to, Ciri przepełniła złość i żałoba, która w połączeniu z mocą starszej krwi stała się śmiertelnym narzędziem. Wybuch niekontrolowanej magicznej energii prawie zabił Eredina, który mimo bólu parł w stronę Ciri. Życie uratował mu wówczas Caranthir, który ciągnął go w stronę portalu.
Bitwa skończyła się, a Ciri uspokoiła się dopiero po zaklęciu Awallacha. W następnych dniach Geralt i jego sojusznicy zadali armii Eredina kilka dewastujących ciosów. Po pierwsze podczas sabatu zginął Imlerith. Po drugie Ge'els z pomocą onej romantki poznał prawdę o tym, jak Eredin przejął władzę na Tir Nalia i jak otruł króla Oberona. Przyrzekł, iż Eredin nie otrzyma wsparcia od NL w nadchodzącej walce. Eredin odpowiedział na wezwanie Ciri na brzegach Undvik. Przybył na Naglfarze, drakarze z trupich paznokci i rozpoczęła się wielka bitwa, w trakcie której NL walczyli zarówno z wyspiarzami ze Skellige, jak i z Nilfgaardczykami. Na krótko przed przybyciem Geralta na pokładzie Naglfara Crach an Craite stoczył swój ostatni pojedynek z królem Gonu. Biały Wilk stanął w końcu oko w oko z Eredinem. Podczas walki Krogulec używał magii i portali, ale koniec końców to legendarny Wiedźmin zatriumfował. Po dźgnięciu w lewe oko Krogulec osunął się na ziemię. W ostatnich słowach powiedział swemu przeciwnikowi, iż Avallac'h oszukał ich obu. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej tego typu materiałów, to zasubskrybuj kanał, zostaw lajka, a także wyraź swoją opinię w komentarzu. Jeżeli chcesz wspierać naszą pracę, możesz też dołączyć do grona wspierających.